Laudetur Jezus Chrystus. Kolejny artykuł, który chciałem wam przeczytać z gazety Miłujcie się. Jest to historia lekarza aborcjonisty, który po śmierci córki przestał wykonywać aborcję. Nie będę opowiadał jej w taki sposób, żeby nie stracić pewnych ważnych wątków, żeby też to była bardzo wiarygodna historia, potrzebne są konkretne fakty. Wykonywanie aborcji przynosiło Antoniemu Levatino niemałe zyski. Lekarz był przy tym przekonany, że wspiera kobiety w ich prawie do wolności wyboru. Dopiero osobista tragedia sprawiła, że uświadomił sobie, czym tak naprawdę jest aborcja. Antoni Levatino, ginekolog, położnik, przeprowadził 1200 aborcji, z czego około 100 późnych aborcji kobiet w drugim trymestrze ciąży, do 24 tygodnia. Z tego zajęcia miał nie tylko satysfakcję w postaci gratyfikacji finansowej, ale także z przekonania, że pomaga kobietom w ich prawie do wyboru. Nic nie zapowiadało, aby cokolwiek mogło przewartościować jego dotychczasową praktykę lekarską i całe jego życie. Była sobota. Małżeństwo Levatinów spędzało spokojnie letnie południe. Ich sześcioletnia córeczka, Heather, bawiła się przed domem. Wtem nastąpił straszny wypadek. Dziewczynka wpadła pod przejeżdżający samochód. Antoni natychmiast znalazł się przy dziecku i zaczął je reanimować. Wezwano karetkę, jednak wszelkie próby ratowania dziewczynki okazały się bezskuteczne. Utrata córki była dla państwa Levatinów strasznym ciosem, który pozostawił w ich sercach trwałą ranę. Doktor nie spodziewał się jednak, jak bardzo po tej tragedii odmieni się jego życie. Lekarz tak przedstawił tamte przełomowe wydarzenia. Co robisz po takiej katastrofie? Bierzesz kilka tygodni wolnego, a potem wracasz do swojego życia. Pojawiłem się na sali operacyjnej numer 9 w Centrum Medycznym w Albanii. Jak setki razy przedtem, by dokonać późnej aborcji. Nie było to dla mnie nic wyjątkowego. Miałem inne problemy na głowie. To była dla mnie tylko rutyna, moja praca. Jest takie narzędzie używane do aborcji, kleszcze Sofera. Wprowadza się je do środka, wyrywa rękę albo nogę. Robiłem to dużo więcej niż 100 razy. To była rutyna.
Ale dosłownie gapiłem się na tę kończynę w szczypcach. Kiedy przeprowadza się takie aborcje, trzeba dokładnie poukładać części dziecka na stoliku i choć to makabryczne, ale absolutnie zgodne z rzeczywistością, musisz poskładać dziecko z powrotem, by się upewnić, że niczego nie brakuje, że masz dwie ręce, dwie nogi i wszystkie inne części. Jeśli tego nie zrobisz, twoja pacjentka wróci z infekcją, z krwotokiem lub martwa. Więc dokończyłem tę aborcję. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale po tych wszystkich latach, po 1200 aborcjach, po ponad 100 późnych aborcjach, naprawdę spojrzałem na ten stos części ciała leżących na stoliku i pierwszy raz w życiu nie widziałem wspaniałego prawa kobiety do wyboru, ani tego, jakim byłem wspaniałym lekarzem pomagającym kobiecie poradzić sobie z problemem. Nie widziałem nawet $800, które zarobiłem w 15 minut. Zobaczyłem tylko czyjegoś syna albo czyjąś córkę. Nagle mnie to uderzyło. Dopiero co pochowałem swoją córkę, a tu przyszedł do mnie ktoś, oferując pieniądze za zabicie swojego syna albo córki, a ja się zgodziłem. Doktor Levatino był przekonany, że te nowe myśli i ten wstrząs minie, ale tak się nie stało. Wkrótce lekarz zaprzestał wykonywania późnych aborcji, następnie zrozumiał, że wielkość dziecka nie ma znaczenia. Zarówno w wypadku większego, bardziej rozwiniętego dziecka, jak i w odniesieniu do dziecka zupełnie małego, aborcja jest takim samym złem. W 1985 roku Antoni Levatino przestał więc całkowicie wykonywać aborcję. Pierwsze obiekcje co do zasadności aborcji obudziły się w nim jeszcze przed tragiczną śmiercią Heather, a dokładnie w związku z okolicznościami, w których dziewczynka pojawiła się w życiu małżeństwa Levatinów. Było to wtedy, gdy zapragnęli oni mieć dziecko. Zorientowali się, że mają problemy z płodnością. Usłyszeli diagnozę specjalisty, że nie mają szans na naturalne poczęcie potomstwa. Postanowili więc zostać rodzicami adopcyjnymi. I tutaj również pojawiły się przeciwności. Okazało się, że jest bardzo mało dzieci do adopcji. Wtedy dr Levatino po raz pierwszy zwątpił w zasadność aborcji. Dokładnie w momencie pozbywania się tzw. odpadów medycznych po wykonanej przez siebie aborcji pomyślał: mój Boże, wyrzucam to dziecko do śmieci. Oto staram się adoptować dziecko, a równocześnie wyrzucam takie dzieci do śmieci. To ludzie tacy jak ja w pierwszej kolejności czynią adopcję taką trudną.
Lekarz dostrzegł niesamowity paradoks. Ile jest takich dzieci, którym aborcjoniści odebrali życie, a przecież są małżeństwa, choćby takie jak jego, które pragną przyjąć i kochać dziecko. Wielu dzieciom nie daje się szansy życia i jednocześnie pozbawia się nadziei i bardzo wiele osób, które cierpią z powodu bezpłodności, a pragną poprzez adopcję doświadczyć rodzicielstwa i obdarzyć dziecko prawdziwą miłością. Te pierwsze wątpliwości nie skłoniły jednak doktora do porzucenia praktyki aborcyjnej, za to sprowokowały go do rozgłaszania wśród współpracowników z personelu medycznego informacji, że wraz z żoną poszukuje dziecka do adopcji. W końcu jedna z pielęgniarek poinformowała ich, że do porodu przyjechała 15-letnia dziewczynka pod opieką rodziców, która chce oddać swoje dziecko do adopcji. W ten sposób, po długich staraniach, państwo Lewatinowie zostali rodzicami Heather. Miesiąc później okazało się, że pani Levatino jest w stanie błogosławionym. Wkrótce urodziła syna. Doktor z żoną otworzyli serca na miłość rodzicielską i zostali obdarowani hojniej niż się tego spodziewali. Nie tylko w obszarze życia rodzinnym Antoni Levatino był uczestnikiem wydarzeń, które poruszyły jego sumienie w kwestii aborcji. Zdarzyło się, że pewnego dnia na wizytę kontrolną do jego gabinetu przyszła pewna kobieta w stanie błogosławionym. Po rutynowym badaniu zapytała, czy może prosić jeszcze o chwilę rozmowy. Doktor się zgodził. Nie spodziewając się niczego szczególnego, kobieta zaś oznajmiła, że ma dla niego wiadomość. Brzmiała ona następująco: Jezus Pana kocha i troszczy się o Pana. On nie chce, aby Pan w swoim życiu zajmował się przeprowadzaniem aborcji. Proszę przestać. Levatino pomyślał, że musi jak najszybciej pozbyć się tej dziwaczki ze swojego gabinetu. Tak też zrobił. Rok później kobieta przyszła ponownie na badania kontrolne i cała sytuacja się powtórzyła. Pod koniec wizyty pacjentka przekazała lekarzowi wiadomość. Ten przypomniał sobie wówczas wydarzenie sprzed roku, które tak zapadło mu w pamięć. Uświadomił sobie także, iż w ciągu ostatnich 12 miesięcy do pracy przysłano mu kilka kartek pocztowych, które zawierały taką samą wiadomość. Później Levatino dowiedział się, że kobieta należy do obrońców życia, uczestniczy w modlitwach o nawrócenie osób pracujących w przemyśle aborcyjnym, a to, co zrobiła, wchodząc z nim w kontakt jako pacjentka i przekazując mu wiadomość, nazywa się adoptowaniem aborcjonisty.
Początkowo Antony uważał proliferów za szaleńców, jednak ich obecność, w znacznej mierze polegającej na prowadzeniu przez nich cichej modlitwy, nie dało się ignorować. Bóg poprzez ludzi i wydarzenia poruszył sumienie lekarza. Levatino z czasem się przekonał, jakimi osobami naprawdę są obrońcy życia. Wielu z nich poznał osobiście, aż w końcu sam przyłączył się do ruchu pro-life. Czerpiąc z własnego doświadczenia, do dziś apeluje do osób, zwłaszcza kobiet broniących życia, aby nie unikały kontaktu z lekarzami wykonującymi aborcję. Levatino przekonuje, jeśli chcesz, żeby ktoś zmienił swoje zdanie, musisz najpierw stworzyć z nim jakąkolwiek relację, by móc rozpocząć dialog. Ta kobieta była bardzo sprytna, została moją pacjentką. Wierzcie mi, lekarze słuchają swoich pacjentów. Doktor Levatino, korzystając ze zdobytej wiedzy i doświadczenia, angażuje się w działalność pro-life. W internecie znajdują się filmy, w których od strony medycznej tłumaczy, jak przebiega aborcja w pierwszym, drugim, trzecim trymestrze ciąży. Lekarz obala proaborcyjne mity, ukazując rzeczywistość. Aborcja nie jest humanitarnym zakończeniem życia dziecka, aktem miłosierdzia, gdy dziecko jest uśmiercane zastrzykiem z trucizny bądź żywcem rozrywane na kawałki. Inny, często podnoszący argument za aborcją, przedstawia ją jako konieczność, gdy ciąża zagraża życiu kobiety. Doktor Levatino i temu zaprzecza. Pracował on przez 9 lat w centrum zajmującym się kobietami, w których ciąża wiązała się z zagrożeniem życia matki. Zaznacza przy tym, że ratowanie życia kobiety w przypadku usunięcia ciąży pozamacicznej nie jest aborcją. Lekarz zaświadcza, ciągle się słyszy, że aborcja, a szczególnie późna aborcja, jest konieczna dla ratowania życia kobiet. Nic nie może być dalsze od prawdy. Pracowałem 9 lat w szpitalu zajmującym się ciążami wysokiego ryzyka. Widziałem setki przypadków naprawdę ciężkich powikłań ciąży, różnych odmian raka, chorób serca, nieuleczalnej cukrzycy, toksemii ciążowej, objawia się wysokim ciśnieniem krwi i uszkodzeniem różnych narządów wewnętrznych. Przez te 9 lat uratowałem setki kobiet, których ciąża wiązała się z zagrożeniem życia. Zrobiłem to, doprowadzając te kobiety do porodu, kończąc ich ciążę porodem, albo przez indukcję, albo poprzez poród naturalny, albo przez cesarskie cięcie. Przez te wszystkie lata liczba dzieci, które musiałem celowo zabić, wynosi 0.
Czy wszystkie te dzieci przeżyły? Były przecież wcześniakami. Nie, ale wszystkie dostały szansę. Większość przeżyła. Te fakty wraz ze świadectwem swojego życia dr Levatino przedstawiał nie tylko w różnych mediach, ale również zeznając pod przysięgą jako świadek przed Komisją Sądownictwa Izby Reprezentantów USA w Waszyngtonie. Przedstawienie trudnej prawdy o aborcji jest wołaniem o ochronę życia dzieci, o ratowanie osób obciążonych grzechem aborcji, o zatrzymanie wielkiego zła, jakim jest aborcja. Aby ten głos był bardziej słyszalny w przestrzeni medialnej, Anthony Levatino wziął udział w filmie Nieplanowane, opowiadającym historię Abby Johnson, która była dyrektorką kliniki Planned Parenthood, a została obrończynią życia. Podobnych historii osób, które porzuciły pracę w przemyśle aborcyjnym i stały się proliferami, jest dużo więcej. By pomagać materialnie i duchowo byłym pracownikom przemysłu aborcyjnego, Abby Johnson założyła fundację i nie było już nikogo. Jej działanie przynosi konkretne owoce dla ruchu. Nie tylko bowiem dzieci są ofiarami aborcji, są nimi również wszyscy, którzy przyczynili się do aborcji. Modlitwa za te osoby jest fundamentem dzieła obrony życia. Aborcja jest ciężkim grzechem, ale miłość Boża jest większa. Bóg nikogo nie przekreśla. Zawsze daje szansę przemiany życia. Świadectwa byłych aborcjonistów pokazują, że działanie na rzecz obrony życia to przede wszystkim walka duchowa, którą trzeba stale podejmować. To od razu na zakończenie odcinka pomodlimy się w tej sprawie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.